I ten w ogóle też jest, to jest bardzo ładny pierścionek, taka jakby perła. I tu są pozawijane kwiatki na niego po prostu, takie jakby, i też nie czepia się, tak? Zobaczcie, nie czepia bluzek. X34 46 zł. Cena jest 35 zł. Dziewczyny są świetne i również on jest rozwierany, więc pasuje na każdy paluszek. I też ma piękną, piękną formę. X34 46 zł. Znów trzeba dopisać kolor, tak? Także dziewczyny, zapraszam Was. Ten uważam, że jest jeden z najpiękniejszych, bo to jest taki sygnetowy, tak? Jak kobitki lubicie taki pierścionek, który bardziej jest taki odstający na palcu. Ja uwielbiam takie pierścionki. O, takie. Super wygląda. Jak się coś pisze, robi, to tak wygląda to naprawdę mega atrakcyjnie i jest to fajny prezent, bo pasuje na każdy palec. A praktycznie każda dziewczyna lubi nosić, kobitka lubi nosić dziewczyny pierścionki. Więc tak się prezentuje ten model. Zapraszam Was, dziewczyny, bardzo serdecznie, bo to jest drugi raz Wam dotowarowałam i już ta cena nam się nie powtórzy. Zostało tylko kilkanaście sztuk. X34 46 zł kolor.